Jak zamanifestować dziesięć tysięcy złotych natychmiast według Neville'a Goddarda? Najpierw musisz zrozumieć jedną brutalną rzecz. Neville nie uczył, jak przyciągać pieniądze. On uczył, jak zmienić stan świadomości. Pieniądze są tylko efektem ubocznym. Jeśli myślisz o dziesięciu tysiącach złotych jako o czymś, czego nie masz, utrwalasz brak. Jeśli myślisz o nich jako o czymś, co musisz zdobyć, tworzysz dystans między tobą a pieniędzmi. Neville mówił jasno, nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, czym jesteś w świadomości. Więc pierwsze pytanie nie brzmi, jak zdobyć dziesięć tysięcy złotych? Brzmi, kim byłbyś, gdybyś już je miał? Jak byś chodził? Jak byś myślał? Jak byś reagował na wiadomości, rachunki, rozmowy o pieniądzach? Bo według Neville'a świat zewnętrzny jest tylko odbiciem twojego stanu wewnętrznego. Jeśli w środku jesteś w stanie braku, zewnętrznie zobaczysz brak. Jeśli wchodzisz w stan posiadania, rzeczywistość zaczyna się dostosowywać. Ale tu pojawia się problem. Większość ludzi chce pieniędzy, ale w środku nadal czuje napięcie, strach i niedostatek. Mówią afirmacje, ale emocjonalnie są w trybie przetrwania. A świadomość nie reaguje na słowa. Reaguje na stan. Neville mówił o technice living in the end, życiu w końcu. To znaczy, nie wyobrażaj sobie drogi do dziesięciu tysięcy złotych. Wyobraź sobie moment po fakcie. Moment, w którym już je masz. Zamknij oczy i zobacz coś konkretnego. Nie wizualizuj, jak zarabiasz. Zobacz, jak sprawdzasz konto i widzisz saldo większe o dziesięć tysięcy złotych. Poczuj ulgę, spokój, naturalność. Nie ekscytację jak wygrana w loterii. Naturalność, jakby to było normalne. To jest klucz. Naturalność. Jeśli czujesz, że to nierealne, że to za dużo, to nie problem z pieniędzmi. To problem z tożsamością. Twoja obecna tożsamość nie uważa dziesięć tysięcy złotych za coś normalnego. Dlatego to się nie pojawia. Neville powtarzał, załóż, że to już jest faktem. Nie próbuj, nie czekaj, nie analizuj, załóż. Przez kilka minut dziennie wchodź w stan człowieka, który już ma te pieniądze. Jak reagujesz na telefon? Jak rozmawiasz o planach? Jak patrzysz w przyszłość? W tym stanie nie ma desperacji, nie ma napięcia, jest pewność. I teraz najważniejsze, przestań szukać drogi. To nie twoje zadanie. Twoim zadaniem jest utrzymać stan. Droga pojawi się sama. Telefon, propozycja, zwrot pieniędzy, nowe zlecenie, pomysł. Ale jeśli po wizualizacji wracasz do myśli, ciekawe skąd to przyjdzie, to znaczy, że wyszedłeś ze stanu. Znowu jesteś w braku. Natychmiastowość w naukach Neville'a nie oznacza sekund. Oznacza, że zmiana zachodzi najpierw w świadomości. Gdy stan się zmienia, rzeczywistość zaczyna się reorganizować. Największą blokadą nie jest brak pieniędzy. Jest brak wiary w swoją wyobraźnię. Neville mówił, wyobraźnia jest Bogiem w człowieku. To, co konsekwentnie uznajesz za prawdę w wyobraźni, musi się wyrazić.
Więc zamiast pytać, kiedy przyjdzie dziesięć tysięcy złotych, zapytaj, czy jestem gotowy być wersją siebie, dla której dziesięć tysięcy złotych jest normalne? Bo pieniądze nie przychodzą do starej tożsamości. Przychodzą do nowej. Jeśli chcesz naprawdę zastosować to w praktyce, dziś wieczorem przed snem wejdź w scenę końcową. Zobacz potwierdzenie przelewu, poczuj ulgę, uśmiechnij się i zaśnij w tym stanie. Neville podkreślał, że stan przed snem jest najpotężniejszy, bo omija świadomy opór. Nie błagaj, nie proś, nie negocjuj z rzeczywistością. Załóż, że już jest. A potem żyj tak, jakby to była prawda. Bo według Nevilla, to właśnie jest prawdziwa manifestacja.